Siemano w nowym vlogu. Ciotka ma nową fryzurę. Świeżo po...
Tak, ale ja mam przeciwnie
Zobaczcie, jakie słoneczko jest.
jak... A, chciałam opowiedzieć o swoim fryzjerze.
Cudowna pogoda. Mów, oczywiście zamieniamy się w słuch.
Że ja mam inaczej niż wszystkie kobiety, że najgorzej wyglądam po wyjściu od fryzjera.
Nie, że teraz uważasz, że źle wyglądasz?
Tak, wolę sobie umyć głowę sama i ułożyć, no.
Nie, no to ja uważam, że dobrze, no ale ty możesz uważać inaczej.
Tak, mam prawo do swojego zdania, a ty do swojego.
Tak, tak, bo mamy demokrację, a ja mam ja do swojego. Słuchajcie, jedziemy do ELCAMPu, tak jak wam mówiliśmy, do Krakowa. Przyczepka była odebrana, już nie wkładaliśmy nie, tej...
Sama przypięłam.
<laughs>
Chciałam się pochwalić.
No, bo przedostatni, czy w tym wcześniejszym vlogu widzieliście, jakie mieliśmy problemy z przypięciem, ale Adam nam pomógł, pozdrawiamy i już od momentu, kiedy nam Adam wytłumaczył, to już wiemy co i jak, nie? Już nawet ja wiem, mimo tego, że nic nie przypinałam. W każdym razie mieliśmy to co dzisiaj, o tym, co dzisiaj będziemy rozmawiać, mieliśmy dołożyć do tamtego vloga, ale niestety, znaczy stety i niestety, bo tam tyle nam zeszło, że nie byłoby, nie chciałabym, żeby ten vlog był też nie wiadomo jak długi, dłużył się. Także ten nowy, ten nie będzie nowy, z podróży do Krakowa, lecimy do ELCAMPu. Słuchajcie, zobaczcie, jakie słoneczko, piękna pogoda nam się zrobiła, jest na minusie, co prawda, ale...
Nie, zero jest, zobacz.
A, to na minusie było rano, jak wyjeżdżałyśmy, o dziewiątej. O dziewiątej wyjechałyśmy, tak? No i słuchajcie, co jeszcze? Jedziemy, słuchajcie, do ELCAMPy, mamy jeszcze godzinę 40 minut, przyczepka jedzie za nami i jesteśmy umówieni z Wojtusiem i Wojtuś będzie nam przyczepkę reanimował.
Tak.
No, także słuchajcie, przejmie ster, ma jeszcze jakieś swoje pomysły, właśnie mamy porozmawiać, przy kawce oczywiście pysznej.
Przejmie ster w tej reanimacji.
Także zobaczymy, jak to wszystko. My mamy nadzieję, tak, my mamy nadzieję, że ta przyczepka już zacznie podróżować z Justyną użytkowo, a nie tylko, że ją będziemy odstawiać z punktu A do punktu B, właśnie.
Możliwości sprawdzić, nie? Od serwisu do serwisu. Ale ja też jestem bardzo optymistycznie nastawiona, bo to, co mi Wojtek przedstawił, brzmi po prostu super.
Też super, tak, tak.
Jak to się wszystko technicznie zgra z przyczepą, no to będę...
No musi Wojtek zobaczyć ją, tak naprawdę zobaczyć ją na oczy i dopiero wtedy sprawdzi, czy wszystko to, co myśli, może w tej przyczepce uruchomić. Tak samo z Jarkiem było. Jarek też musiał tą przyczepkę, tak, tak, fizycznie musiało być u niego na placu, żeby on mógł sprawdzić, czy te jego pomysły też dadzą radę, tak?
Tak, tak, miał pomysł, ale musiał obejrzeć, tak.
Więc wiecie, że papier to wszystko przyjmie i opowiadać też można. Gorzej z praktyką, nie?
No już się przekonałyśmy.
Tak, już się przygotowałem. Już mieliśmy takiego jednego bajkopisarza, który opowiadał, opowiadał, opowiadał.
W Poznaniu. Powiem ci, że nawet nie opowiadał za dużo.
No, niestety, nasza wina.
Niestety. Mhm.
Trudno się mówi. Żyje się dalej.
Tak.
Także trzymajcie kciuki i odzywamy się później. Pa!
Hej.
A, zobaczcie, ciągniemy ją. Kiepskie lusterka mamy, ale Justynka zmienia samochód, więc dopiero kupi lusterka, jak będzie miała nowiutki samochód. Więc na razie nie kupujemy lusterek, nie?
Nie, nie kupujemy, kochanie.
My jesteśmy kochaniem swoim. <laughs> Ładna jesteś, ci powiem. <laughs>
Ty też, kochanie. Brzydkiej byś nie brała.
No pewnie, że nie.
Weź.
No i słuchajcie, jesteśmy w Krakowie. Mamy jeszcze 5 minut do celu, słuchajcie, mamy Kraków. No i tutaj gdzieś niedaleko stąd.
No i miejmy nadzieję, że to jest finisz problemów.
Tak, miejmy nadzieję, że tu nam się skończą problemy. No i słuchajcie, mamy po lewo firma ELCAMP.
A ELCAMP.
Wow, no.
Myślisz, że tu?
O, dalej, Justynka.
Dalej?
No tu jest ELCAMP. Zobacz.
A, bo tu LEDy są.
No. Ty, jakie tu przyczepki są. Kobita, no.
Knausa nie ma. Pierwszy Knaus wyjedzie.
Pierwszy knaus na placu. Tu elektryczna wyjedzie. Nieźle, nie?
Jesteś zachwycona?
Jestem. Nie dotyczy zaopatrzenia i pracowników. Gdzie mamy jechać?
A, nie pytasz? Tu już
Sklep i kafe. Jedziemy sklep i kafe.
i kafe. Słuchaj, tu już nawigacja nic nie daje.
Sklep i kafe. Jedź pod sklep. Słuchaj, tu nam na pewno ktoś wyjedzie tą przyczepką.
No my już ją zostawiamy, więc.
No tak, ale odepną nam jakoś. Odpią nam, ci odepną, jak się mówi.
Nie, tutaj wszystko nam zrobią, Symenka, wiesz?
Tu stajemy. Tak, tu stajemy i idziemy do biura. Słuchajcie. Nagrywasz? Nagrywam ciebie tutaj. <laughs> Jesteśmy. Nareszcie. Wojtuś nam wycofa, bo oczywiście wjechałyśmy do przodu, ale do tyłu nie damy rady. Także wycofa nam. I tutaj stanie. O tu.
Korbę.
No i co? Siema Wojtuś.
Drogie panie.
Jaką korbę?
Siemanko, hej. Korbę do podpór.
Jesteśmy.
Tu z przodu masz, czy może gdzieś z tyłu?
Nie ma w ogóle. A nie, ma w bakiście chyba, wiesz?
Już patrzę.
Nie, bo ja to robiłam.
Jesteśmy, słuchajcie, na miejscu i będziemy ratować przyczepkę. Reanimować.
Nie przyczepkę, tylko Justynę.
Justynkę będziemy ratować.
Ej!
Masz?
Skoro mówisz, że ona zaraz nam ten opadnie, to trzeba...
Tak, tak, tak. Trzeba pilnować, bo ona jest źle wyważona. Trzeba od razu podpory z tyłu.
Ale zrobimy próbę, czy mówicie prawdę.
No zobaczysz. A, bo chcesz trochę tylko wyciągnąć, żeby sprawdzić nas.
Tak.
A, ty nie wierzysz? Właśnie, Wojtek, nie ma co wierzyć. W tych czasach to sól wygląda jak cukier, to wiesz.
Dobra.
No i teraz. Zobaczymy, czy poleci.
Czekaj, tylko jeszcze prąd.
Ciężko wyjąć, nie?
No ciężko.
No właśnie.
Oj, to jeszcze byście sprawdzili ten.
Właśnie, można to jakoś... Widzisz? Czyli ja miałam problem.
Powiem ci, że...
Ciężko, w ogóle mamy problem z tą krzesłem.
A kto tu przylazł? Bandi? <laughs> Bandi, a skąd się tu wziąłeś?
O.
Czekaj, zwłoki wezmę.
Tak, ale ja to samo powiedziałam, wiesz? Czy jest zwłoki przywiózł?
No i teraz zobaczymy.
No i?
A przydałyby się jedne, albo nawet dwa. Dwa zwłoki.
O, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No.
No i co?
Poszło do góry.
No, mówiłam ci.
A zobacz, czy leży na tą...
Ale powiem ci, że Piotrka to z butów wyrwało Rudnickiego. Leży? Pokaż. No, patrzcie.
Ej, dobra, ja to jadę.
To dawaj całusa. Najpierw Justynie, potem mnie. No. Pa.
Ona dostała w usta.
Cześć, Wojtuś.
Uprzywilejowanego.
Kurtka na wacie. Jadę, bo ja jestem tu, a już powinien być tam.
No.
Uwielbiam takie teksty. Mają większe.
Zobaczcie, kogo spotkaliśmy.
Jak masz na imię? Filip. Powiedz Filipek.
A to jest pan.
Pan.
Cicho. No niech pani powie do niego.
Filipek. Filipek. Filipek.
Chyba troszkę nieśmiały.
Może nie, może tak, my.
Może jak potem panie odejdą tam do stolika, to jak uwaga, bo dziubie.
Tak. Tak. Po drodze spotkaliśmy takiego Filipka. O, dziubie, ty, dziubaku, ty.
Może ostro udziubać, tak.
No.
Ale jest, wygląda na spiętego teraz.
Tak, tak, fajne. Po drodze spotkaliśmy takiego ptaszka. <laughs> Z powrotem do domu.
Tak, jak ja gdzieś tam na bok, to woła Ania, woła, mówi, bardzo.
W knajpie jesteśmy.
Naprawdę?
Tak, mówi, powiedz to.
No, zbieramy się. Obiadek zjedliśmy i jedziemy ku domowi.
Pan słyszała.
No i słuchajcie, już po wizycie w Elcampie, już po rozmowie z Wojtkiem, z panem Jankiem, tak? Od serwisu pan Janek to był? Pan Janek chyba, nie?
Bardzo elegancki pan Janek chyba.
Pan Janek chyba, tak nam się wydaje. Trochę mi się tą kamerą rusza, bo doły tu są. Także słuchajcie, coś tam jeszcze podokładałyśmy do tej przyczepki.
Nie, znowu jest nadzieja, że to po prostu będzie petarda, naprawdę.
Tak, tak, tak. Także jest szansa naprawienia tego, co zepsuła fabryka. <laughs>
Ty, jest szansa zrobienia z tej przyczepki typowej przyczepy gazowej.
Tak, tak.
Czyli taką, jakbym kupiła, gdybym miała do czynienia z uczciwym sprzedawcą.
Tak. Tak, tak, także słuchajcie, jest szansa, że będzie działała. Kupiła Justyna elektryczną, a tak naprawdę skończy się na tym, że będzie gazowa.
Całkowitej gazowej.
No, więc mogła kupić od początku gazową, no ale po co? Po co? No dobra, nie będziemy tego rozkminiać, bo to naprawdę trzeba by było tak.
Na razie, na razie.
Bo to naprawdę trzeba by było się zdenerwować, a my nie mamy zamiaru sobie psuć w ogóle dobrego humoru. Tak, Justynko?
Tak, mam
Posiedzieliśmy trochę, bo napiliśmy się kawki z chłopakami z Elcampu, także naprawdę miło, miło spędzony czas.
Tak. I wszystko omówione od A do Z.
Tak, i wszystko umówione od A do Z, naprawdę, opieka.
Od razu sprawdzone, no nie, to jest w ogóle nieporównywalne.
Tak. Najpierw była teoria w sali konferencyjnej, słuchajcie, a potem była praktyka. Także naprawdę nie nagrywałam tego, bo to nie było sensu. Wszystko wam później pokażemy, jak będziemy przyczepkę odbierać, więc znowu jesteśmy pełne Takie domy ci się podobają?
Mhm. Nie, jak tobie się podobają.
A, ale nie, on jest za nowoczesny ten dom. Jestem stara baba, ja mam stare wymagania. No. Także słuchajcie, ile Wojtek powiedział, że mniej więcej przedstawi ci ofertę i wszystko tak, a potem tydzień, dwa, tak?
W tydzień to zrobią. Tylko no czekam na razie na ofertę.
Że w tydzień to zrobią. Ale powiem wam, że przeróbki są wysokich lotów, chciałam wam powiedzieć.
Muszę wysłać. Bardzo.
To nie jest tam, że to tam trzeba coś dołożyć. Nie, nie, nie.
Nie, no to jest przerobienie tej przyczepy.
Tak, przyczepy po prostu robimy w pełni gazową, przerobienie jej całej. No ale niestety nie ma wyjścia, bo ta przyczepa już jest zapłacona, jest kupiona, więc trzeba z nią zrobić porządek. Więc niedogadane z dealerem.
Niedogadane z dealerem. No nie, nawet jakbym się tam zgodziła na to, co mi zostało zaoferowane, to i tak by dużo brakowało do tego, co tu jest, bo dalej by został problem prądu, a tutaj zostanie on wyeliminowany.
Tak. Tak. Tak.
A to był też jeden z głównych zarzutów. Punktów do reklamacji.
Punktu do reklamacji. No.
No ale no cóż, wyszło na to, że kupujący musi uczyć sprzedającego, chociaż w to też nie wierzę.
No. Znaczy słuchajcie, prawda jest też taka, że trzeba naprawdę, jak kupujecie coś takiego drogiego, tak, my też te komentarze mieliśmy, tylko wiecie co, no człowiek póki się sam nie sparzy, no to chyba też nie...
Wiesz co, ja też polegałam na kimś, kogo uważałam za fachowca w tej dziedzinie.
Tak, tak. My mieliśmy, słuchajcie, kogoś, kto dużo nam na ten temat mówił, okazuje się, że niesprawdzone informacje, więc polegaliśmy na kimś, kto się okazało, że z czasem okazało się, że nie ma zielonego pojęcia na temat tej przyczepy, zresztą tak jak i my, tak jak i sprzedający przede wszystkim.
No nie przyszło mi do głowy, że...
Zielonego pojęcia na temat tej przyczepy i tyle.
Wiesz co, o to tu jeszcze chodzi, że no jednak zostałam przekonana tą wizją, że ja nie będę musiała dbać o te butle, przełączać tego. Gdzieś tam jednak ten niepokój towarzyszy, że coś źle podłączę.
Tak. No tak jak mówiliśmy, że no nie miała Justyna obawy, tutaj będzie wszystko rozwiązane.
No nie, ja miałam obawy, no. Więc to dla mnie to było, wiesz, kurde, jak specjalnie dla mnie, nie?
No.
No, to jak widać, żeby mnie troszkę jeszcze przetargać.
No. Także słuchajcie, przyczepka sporo kilometrów zrobiła, ale teraz mamy nadzieję, że to już jest ostatni punkt programu.
A co to?
No i teraz już tylko będzie Justynka nią podróżować, tak?
Mhm. Ale już trochę miejsc zwiedziła przyczepka.
Tak, tak. Także słuchajcie,
Tylko nie turystycznie. Po punktach medycznych jeździ.
ty patrzysz, jak my jedziemy, patrzysz. Bardzo długo tam spędziliśmy czasu, słuchajcie, to naprawdę bardzo, jeżeli chodzi o serwis i wszystko, no to jeżeli tak się traktuje klientów w tym Elcampie, no to tylko polecamy, słuchajcie.
Wysoki profesjonalizm.
Wysoki profesjonalizm, naprawdę, wysoka półka.
Tak.
Także naprawdę rewelacja. Jeszcze jak nam pomogą Pomogą nam to wszystko naprawić, usprawnić tą przyczepkę, uzdrowić ją, no to w ogóle już bajka jest, nie?
Tak, co roku będziemy przyjeżdżać na kawę i na serwis.
No i będziemy co roku przyjeżdżać na serwis na kawę.
Mhm.
Bo tak miło, także tak, nawet kawa była smaczna, no ja się do kawy zawsze doczepiam.
Nawet kawa była smaczna. No. I działał ten ekspres.
No, także supko, supko. Także słuchajcie, kończymy tego vloga i do usłyszenia do następnego.
Ty, ale ja mam debilny uśmieszek.
Ja mam to puścić?
Za 500 metrów skręć w prawo.
A, nie wiem. <laughs> Zdecyduję.
Słuchaj, ty masz uśmiech.
Jak ty mój tyłek żeś stawiła hydraulika, to
Słuchaj, ty mówisz, że masz debilny uśmiech. Ludzie mi mówią, że się śmieję debilnie. Ja też. Że głośno, czy coś takiego, no.
no to niezły skład z nas.
Skład, po prostu skład z nas niesamowity. Ja, Brecht.
Normalny z głupim by nie wytrzymał.
No nie, no nie, no jak? No jak może głupi z mądrym? No to albo dwóch głupich, albo dwóch mądrych.
Skręć w prawo.
To już zostawiamy do...
Tak, o, do oceny waszej. Także słuchajcie.
Chociaż ja uważam, że jednak jesteśmy mądre.
No ja też.
No, znaczy nie jednak, tylko tak uważam.
Tak.
Jednak przejechałam.
Dobra, słuchajcie, bo to za daleko idzie.
Za daleko ja się nie mogę skupić.
Nasz lekarz kazał myśleć pozytywnie.
Kieruj się na północny wschód.
My nawet mamy wspólnego lekarza.
Tak, tak, który nas po prostu...
A najbardziej mnie śmieszy to widzowie Bandich, że Ksymenka mówi, nasza przyczepka, my kupiłyśmy, my popełniliśmy <laughs> błąd.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Tak, ja w liczbie mnogiej, my.
Wszystko tak, 50% bierze na siebie.
No widzicie, nie zostawiam jej w opałach.
Nie, absolutnie.
Skręć w prawo.
Wina jest też moja. Skręcamy w prawo, no. I jest przyczepka, słuchajcie, stoi na rogu.
No.
Jakaś.
I to Knausa.
Nie!
Nie.
Weisberg.
Ale to jest też jest tam u tego.
No, ale też z tego, no. No, tamtego, tego, tamtego. Warsztat formy klub fitness jakiś tu jest obok.
Warsztat formy.
Dobra, słuchajcie, żegnamy się, kończymy tego vloga, nie będziemy przynudzać, bo to idzie w złą stronę, słuchajcie.
Dobranoc, ciao.
Dzwonimy do naszego lekarza. Cios, pa.